W Ostrowie obok siebie przez wieki mieszkali Polacy, Niemcy, Żydzi. Ich drogi przecinały się w różnych punktach miasta, na ulicach czy w instytucjach. Tuż przy rynku, na sąsiadującym z nim niewielkim terenie znajdowała się dzielnica żydowska. Plac ten dzisiaj nosi miano dwudziestego trzeciego stycznia, a ostrowianie nazywają go potocznie Zielonym Rynkiem. Od osiemnastego wieku aż do początku drugiej wojny światowej miejsce to było scenerią codziennego życia ostrowian wyznania mojżeszowego.
W tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku ukazuje się przywilej Jana Jerzego Przebendowskiego dotyczący społeczności żydowskiej. Świadczy, że ta społeczność musiała tu w jakiś sposób się zadomowić. W przywileju mamy informację, że Żydzi mogą tu się osadzać, mogą zbudować swoją, swoje miejsce kultu, gdzie, będzie, gdzie będą mogli odbywać swój kult, a mianowicie synagogę, miejsce zgromadzeń dosłownie. Dostali wyznaczony plac na cmentarz, czyli kirkut. No i była też informacja, że do dwunastu domów mo- może tu powstać żydowskich.
Pierwsi mieszkańcy Ostrowa wyznania mojżeszowego zamieszkują domy w niczym nie przypominające obecnych kamienic na placu.
Domostwa były kryte słomą z drewna. Cmentarzyk, który też właśnie na placu dwudziestego trzeciego stycznia miał służyć tej społeczności, był ogrodzony niskim drewnianym, de, de, niską drewnianą balustradą.
Synagoga, pierwsza synagoga też była z drewna i słomy. Tak możemy się spodziewać, chociaż żadnego opisu z tego okresu nie mamy. Kwestia bardzo takich domniemywań. Powstaje miasto i właściwie oni przybyli, można sądzić przypadkowo, że tu akurat przejeżdżali, tylko mieli też stanowić jak gdyby rozruszanie, powstanie tego miasta, część społeczności. Przywileje wskazują, czym mieli się też zajmować, a mianowicie handlem solą, handlem śledziami, mogli też handlować wódką, ale oczywiście czerpiąc chociażby zaczyn na tę wódkę z dóbr przygodzickich.
Na samym początku osiemnastego wieku w Ostrowie mieszka raptem pięćdziesiąt siedem osób. Pod koniec tego stulecia statystyki pokazują blisko dwa tysiące mieszkańców, wszystkich, tych wyznania mojżeszowego, ewangelików i katolików. W tym czasie społeczność żydowska liczyła około dziesięć do dwudziestu procent ogółu wszystkich mieszkańców. Do swojej dyspozycji mają, prócz domostw, bożnicę, kirkut, łaźnię rytualną wybudowaną w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku oraz szkołę elementarną. Poważny wzrost ludności żydowskiej przypada na drugą połowę dziewiętnastego wieku.
Żydów jest prawie dwa tysiące. Oczywiście to trzeba odnieść do liczby mieszkańców Ostrowa, ale to było gdzieś trzydzieści procent. Ta liczba e, to jest chyba najwyższa liczba, e, jeżeli chodzi o e, całą historię społeczności żydowskiej w Ostrowie Wielkopolskim. Ten odsetek trzydzieści procent. No i to e, automatycznie przekłada się na zmianę e, chociażby w budownictwie, w infrastrukturze. E, Żydzi dla takiej społeczności już budują e, pokaźnych rozmiarów synagogę.
Notabene trzecią w historii tej dzielnicy. Każda poprzednia wraz z pojawieniem się nowej bożnicy była rozbierana. Pierwsza, drewniana, powstała w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku, druga, kryta gontem, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym. Z czasem przestała wystarczać na potrzeby rozrastającej się gminy żydowskiej, to też wykonanie trzeciej powierzono Moricowi Lande, miejscowemu mistrzowi murarskiemu. Okazała budowla stoi do dzisiaj przy ulicy Raszkowskiej i ciągle, mimo zmian, imponuje swoim wyglądem.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, czyli wtedy, kiedy tej społeczności rzeczywiście jest tu dużo, Żydzi oddają swojej społeczności ten wspaniały w stylu mauretańskim budynek synagogi murowany. Co tu dużo mówić, w tym czasie Najbardziej imponujący budynek, jeżeli chodzi o wyznania, bo trzeba sobie powiedzieć, że jeszcze wtedy fara, konkatedra ostrowska nie istniała w takiej formie, ba, to był drewniany budynek bez wieży.
Przyjrzyjmy się ostrowskiej synagodze, która cudem niemalże ocalała z pożogi drugiej wojny światowej. Budynek z dwoma wieżami o długości blisko trzydziestu metrów, a szerokości siedemnastu utrzymany jest w stylu mauretańskim. Najbogatszy wystrój ma elewacja północna, z której do środka prowadzi troje drzwi. Lewe dla kobiet, prawe dla mężczyzn, środkowe z ozdobnym portalem to główne wejście. Wnętrze budynku zajmuje sala główna, otoczona z trzech stron drewnianymi dwukondygnacyjnymi galeriami. Ściana wschodnia, na której znajdowała się niegdyś szafa ołtarzowa, zamknięta jest dużym łukiem. Do dzisiaj zachowała się tam rozeta. Wnętrza są obficie oświetlone także dzięki dużym oknom.
Budynek ten był niestety świadkiem y, tragedii, która rozegrała się tutaj dziesiątego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Tego dnia przypadało, to jest święto ruchome, tak jak u nas Wielkanoc, święto Jom Kippur, tak zwany Dzień Pojednania. I rzeczywiście tego dnia synagoga musiała być przepełniona. Wtedy w Ostrowie mieszkało około tysiąca dziewięciuset Żydów. No więc można przyjąć, że powiedzmy te półtora tysiąca ludzi co najmniej tu było wtedy, a może i więcej nawet. Pewne wyjaśnienie, dlaczego ta synagoga jest kilkukondygnacyjna. Otóż w religii żydowskiej mężczyźni i kobiety modlą się osobno. Parter przeznaczony był dla mężczyzn, balkony pierwsze i drugie piętro dla kobiet i dzieci. W pewnym momencie, był to wieczór, w październiku to już jest ciemno w tej części Europy, zgasło nagle światło, kobiety z dziećmi wpadły w panikę. Do dzisiaj schody widać są bardzo wąskie. Jedna z nich się przewróciła, potem następne i dziewiętnaście osób stratowano na śmierć. Z tej dziewiętnastki osiemnaście kobiet i dzieci to były przedstawicielki miejscowej gminy żydowskiej. Dziewiętnastą ofiarą była Niemka ewangeliczka, która była służącą w bogatej rodzinie i po prostu przyszła tutaj, żeby pilnować dzieci. Potem odbyły się dwa pogrzeby, osobny pogrzeb pojedynczy tej ewangeliczki i zbiorowy pogrzeb tych osiemnastu ofiar żydowskich. To była dosyć głośna sprawa w ówczesnej Europie, bo nawet ówczesna cesarzowa niemiecka zainteresowała się tą sprawą i przysłała tutaj fundusze dla rodzin ofiar, szczególnie tych, gdzie na przykład matka zostawiła dzieci.
Ofiary tej tragedii zostają pochowane w zbiorowym grobie na kirkucie, który znajdował się przy dzisiejszej Alei Słowackiego. To drugi i ostatni kirkut w Ostrowie, który i tak nie zachował się do czasów współczesnych. Wcześniej cmentarz znajdował się w obrębie dzielnicy żydowskiej.
Na placu dwudziestego trzeciego stycznia, który powstał w tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku i został zamknięty decyzją księcia Radziwiłła w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku. E, oczywiście kwestia dotyczyła roz-, rozrostu miasta, a więc Krótko mówiąc, także prawdopodobnie względy sanitarne też zdecydowały o tym, że, że po prostu Żydom nakazano zamknąć, ale oczywiście też wskazano nowe miejsce. I tym drugim cmentarzem, który dotrwał do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli do okupacji niemieckiej, był kirkut przy Alei Słowackiego.
Wiek dziewiętnasty to stała obecność społeczności żydowskiej w Ostrowie.
Pierwsi przedstawiciele społeczności żydowskiej, no to przede wszystkim zawody takie jak kuśnierz, jak rzeźnik, jak szewc. Zdarzało się, bo mamy odnotowane na przykład dwóch cyrulików. Czyli krótko mówiąc, to były zawody na potrzeby tej społeczności. Diametralnie zmienia się to w dziewiętnastym wieku. Zmieniała się też kwestia ich zawodów. Robili karierę w polityce, robili karierę w medycynie, jako prawnicy.
Byli Żydzi, którzy zasiadali w Radzie Miejskiej. Istniał cały szereg stowarzyszeń i to zarówno religijnych, takie najbardziej znane to była Hewra Kadisza, to była, to było stowarzyszenie, które pomagało przy organizowaniu pochówków, ale było też na przykład, warto o tym pamiętać, w Ostrowie Żydowskie Stowarzyszenie Historyczno-Literackie, któremu przewodniczył jeden z ostrowskich rabinów. No niestety nie zachowały się efekty prac tego, myślę, że to byłoby coś bardzo ciekawego. Ale też, no na przykład, podam to na konkretnym przykładzie, dawny właściciel kamienicy przy Ostrowskim Rynku numer trzydzieści jeden, Max Szpiro, był nie tylko tutaj naczelnikiem Ochotniczej Straży Pożarnej, mając tego typu działalność, ale ten sam człowiek był także prekursorem zakładania w Ostrowie ogródków działkowych. Było też, może nie dużych, ale kilka banków prowadzonych przez Żydów. To były takie bardziej może kasy samopomocy, czy dzisiaj powiedzmy jak są banki ludowe, ale kilka takich niewielkich banków tutaj też przez nich prowadzonych istniało. No i przede wszystkim potężna grupa Żydów uczęszczająca do ostrowskiego gimnazjum. Około dwustu z nich zdało tutaj maturę i naprawdę nie przesadzę, jeśli powiem, że spośród tych dwustu, no może z dziesięciu udałoby się znaleźć, którzy później nie ukończyli studiów wyższych.
Oczywiście społeczność ta wpisała się w historię miasta także przez swoich wybitnych przedstawicieli. Trudno tutaj wymienić wszystkich.
Warto wspomnieć, no właśnie, Izraela Meira Freimana, autora szeregu publikacji na tematy religijne. I warto pamiętać, że rabin Freiman był tym rabinem, który doprowadził do uruchomienia w dawnym gimnazjum męskim religii mojżeszowej. Przed jego pojawieniem się tutaj uczono tylko, były tylko religie dla chrześcijan, osobno dla katolików, osobno dla protestantów, natomiast on uruchomił osobne zajęcia z religii mojżeszowej W gimnazjum. No i musiał być rzeczywiście wybitną postacią, skoro po śmierci jedną z ulic nazwano jego imieniem i o czym warto pamiętać, to i te informacje zachowały się w prasie z tamtych czasów, niemieckojęzycznej prasie żydowskiej, gdzie podkreślano, iż w ówczesnej Radzie Miasta było zdecydowaną przewagę mieli chrześcijanie, to tą nazwę przyjęto jednogłośnie. Czyli rzeczywiście musiał być to człowiek, którego cenili nie tylko Żydzi, ale także, ale także jego, jego chrześcijańscy mm, sąsiedzi. No, warto też pamiętać o ostatnim rabinie, Leopoldzie Neuhausie. To była osoba właśnie zasłużona dla tego towarzystwa literacko, literacko-historycznego. On był tutaj w Ostrowie do tysiąc dziewięćset piętnastego. W okresie międzywojennym nie było już starego rabina. Żydów było tak mało, że nie byli w stanie rabina utrzymać.
Urodzony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Aaron Freiman, syn wspomnianego rabina Izraela Freimana, dzieciństwo i młodość spędza w Ostrowie. Potem, już z tytułem najpierw doktora filozofii, następnie profesora, zostanie znanym w świecie naukowym historykiem i judaistą. Kolejni znani ostrowianie to między innymi
Otto Landsberg, maturzysta z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego, który potem zrobił bardzo dużą karierę w polityce niemieckiej. Był, z wykształcenia był adwokatem, był wielokrotnie wybierany do Reichstagu jako poseł, ale karierę zaczął robić pod koniec pierwszej wojny światowej i w okresie, taką prawdziwą karierę polityczną, w okresie między, międzywojennym. Kiedy wojna się ukończyła, był jednym z delegatów niemieckich podczas traktatu wersalskiego. Właściwie był w tej grupie Niemców, których wezwano, żeby im, no, trudne dla nich wtedy warunki odczytać. I co ciekawe, ta grupa pięcioosobowa to było czterech niemieckich chrześcijan i Landsberg z Ostrowa, pochodzący z rodziny żydowskiej. I on jako jedyny nie podpisał traktatu wersalskiego, mówiąc, że ten traktat krzywdzi jego niemiecką ojczyznę. Warto o tym pamiętać, bo to jest przykład Żyda, dla którego Niemcy były jego ojczyzną, był krajem, któremu wiernie służył, a kilkanaście lat później ten sam człowiek po dojściu do Hitlera, Hitlera do władzy będzie musiał z Niemiec uciekać, żeby życie uratować. Więc to był swoisty paradoks. Kolejna osoba, jeśli idzie o rodziny żydowskie, to był potomek rodziny Pribacz. Pribaczowie, właściwie cała dynastia Pribaczów, to byli założyciele jednej z pierwszych drukarni, księgarni i wydawnictwa ostrowskiego. Co warto pamiętać, drukowali zarówno książki polskie, jak i niemieckie. Stąd przenieśli się do Wrocławia, tam kontynuowali tą działalność. Mieszkali w Ostrowie przy rynku też.
Jedna z raptem kilku znanych ostrowianek pochodzenia żydowskiego to Hermine Schildberger, która dała o sobie znać w świecie literackim.
Się tu urodziła w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Jej ojciec był miejscowym kupcem. Po śmierci ojca ona z matką wyemigrowała do, do Berlina i tam Stała się w pewnym momencie dość znaną literatką, zachowały się nawet kilka tomów jej, w jej wierszy, ale co jest najważniejsze dla nas, Ostrowian? Otóż pod koniec dziewiętnastego wieku jeden z ówczesnych najbardziej znanych niemieckich pisarzy, Theodor Fontane, w jednej ze swoich powieści, powieści Stechlin, określił mieszkańców Ostrowa no, w wyjątkowo nieładny sposób. Właściwie przedstawił nas jako barbarzyńców, jako ludzi żyjących na końcu świata. Jemu chodziło o to, że za Prosną już się zaczynała Rosja, czyli w jego mniemaniu Azja. A ona po przeczytaniu tej książki w prasie berlińskiej stanęła w obronie rodzinnego miasta i doprowadziła do tego, że właściwie do takiego wyznania ze strony Fontane, że to, co on napisał, to jest tylko taka figura literacka, że on do mieszkańców Ostrowa w zasadzie nic nie ma, że on ją bardzo szanuje. Także no jest to taki ciekawy przykład kogoś, kto z tego miasta wywędrował.
Dziewiętnastowieczny Ostrów dzielą między siebie trzy społeczności: żydowska, niemiecka i polska.
Najbardziej, może nie miarodajnym, bo to zawsze można podważyć, ale takim źródłem dość obszernym, bym powiedział, są wspomnienia pas- niemieckiego pastora Artura Rode, który w tych wspomnieniach wspomina zarówno dawny Ostrów, ale wspomina też relacje w gimnazjum, ponieważ on był też, był też absolwentem tego gimnazjum. No on jakby nie, nie pisze, że tutaj jakoś tak kolorowo było, że wszyscy się kochali, ale pisze, że pewne, pewne rzeczy typu świadczone sobie usługi, biznes, nauka we wspólnej szkole, jak gdyby wymuszało pewną tolerancję. On pisze też, podaje, podaje przykład antysemityzmu pośród Niemców. Opisuje sytuację, gdzie na przerwie jeden z niemieckich uczniów spoliczkował ucznia żydowskiego, ale co ciekawe, został przez niemieckiego dyrektora ukarany za to, co zrobił.
W początkach wieku dwudziestego zmienia się oblicze dzielnicy żydowskiej. Stoją tu już wysokie kamienice, działa pierwsze w Ostrowie kino Iluzjon, a z dzielnicą sąsiaduje modna restauracja Eldorado. Dwudziestolecie międzywojenne to czas, kiedy z Ostrowa wyjeżdża coraz więcej Żydów.
Krótko przed drugą wojną światową było gdzieś sześćdziesiąt parę osób. I jeżeli chodzi znowu o ich strukturę społeczną, a przede wszystkim zawody, powiedziałbym, tu jest piękna klamra. Zaczynali od właśnie takich zawodów prostych i na takich zawodach właśnie ta społeczność kończy. Właśnie rzemieślnicy przede wszystkim i tak dalej. Tę nawet garstkę Niemcy wywieźli do obozów koncentracyjnych i też uśmiercili.
Wraz z wybuchem drugiej wojny światowej zmienia się też topografia dzielnicy żydowskiej. Zostaje zburzona zabudowa placu. Powstaje park ogrodzony murkiem zbudowanym z macew. Hitlerowcy bowiem na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego i tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku likwidują cmentarz żydowski przy Alei Słowackiego.
Macewy, czyli płyty nagrobne, służą do utwardzenia ulicy i właśnie do ogrodzenia placu. Synagoga jednak ocaleje.
Krąży po Ostrowie taka opowieść i być może ona jest prawdziwa, aczkolwiek to trudno jest dzisiaj zweryfikować, że panuje tutaj taki swoisty mikroklimat. Niemcy go postanowili wykorzystać i stworzyli tutaj miejsce do przechowywania artykułów spożywczych, które się miały tutaj nie psuć. Ja nie wiem, czy tak było naprawdę. Tak się mówi, trudno, trudno powiedzieć, ale, ale synagoga rzeczywiście przetrwała. Natomiast co Niemcy zniszczyli? Zniszczyli tą część ołtarzową, Aron HaKodesz, i tej części już nie, z tej części ołtarzowej pozostał tylko ten łuk. Natomiast ta część ołtarzowa została przez Niemców zniszczona. Wiele, wiele lat był tutaj magazyn mebli. Pamiętam, jako dziecko byłem tu z moimi dziadkami, którzy kupowali tutaj tapczan. I właściwie można powiedzieć, że dopóki ten magazyn był, to ten budynek nie był w najgorszym stanie, bo ktoś o niego dbał. A w momencie, kiedy ten magazyn się stąd wyprowadził, no to właściwie budynek coraz gorszy stan, coraz gorszy i, i tutaj, kiedy ta ekipa renowacyjna weszła, to mówili, no jeszcze dwa, trzy lata i dach by się zawalił.
Potem synagoga stała pusta, tylko czasem odbywały się tutaj imprezy kulturalne i powoli popadała w ruinę. Remontu, gruntownej modernizacji doczekała się dopiero w dwa tysiące jedenastym roku, gdy przeszła na własność miasta, które uczyniło z niej obiekt kulturalny. Także dopiero w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące szóstym roku, rozebrano murek na terenie placu dwudziestego trzeciego stycznia, z którego usunięto macewy. Znalazły się one w lapidarium, które postawiono na obrysie dawnego cmentarza w nieistniejącej już dzielnicy żydowskiej.
Pierwotnie, czyli w osiemnastym wieku, ludność żydowska zamieszkiwała głównie tereny obecnego placu dwudziestego trzeciego stycznia, zwanego potocznie Zielonym, Zielonym Rynkiem. On wtedy nosił nazwę Targu Mięsnego, Fleischmarkt po niemiecku. Na tym terenie znajdowały się też malutkie uliczki, tak zwana Kurzegasse, krótka uliczka, po której dzisiaj już nic nie zostało. No ale warto wspomnieć, że ta część Zielonego Rynku, która jest jakby na tyłach synagogi obecnej, w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście nosiła nazwę Freimannstrasse, na pamiątkę jednego z ostrowskich rabinów, Izraela Meira Freimana, o czym przypomina od kilku lat tablica pamiątkowa zamocowana na lapidarium znajdującym się także przy tej ulicy. Ta tablica poświęcona jest zarówno rabinowi Freimanowi, jak i, jak i jego synowi, wybitnemu naukowcowi, profesorowi Aronowi Freimanowi, absolwentowi, absolwentowi Ostrowskiego Gimnazjum Męskiego. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, co prawda zmieniono nazwę, czyli zniknęła nazwa Freimana, ale używano nazwy ulica Żydowska. Czyli jakby pamięć o dawnych mieszkańcach pozostała, tylko w troszkę innej formie, jeśli chodzi o nazewnictwo.
Dzisiaj pamięć o mieszkańcach tak zwanego Zielonego Rynku to też wydawnictwa, coroczny Festiwal Kultury Żydowskiej Mazel Tov, działalność Stowarzyszenia Przyjaciele Ostrowskiej Synagogi oraz pracowników Forum Synagoga, w której działa Uniwersytecki Ośrodek Badań nad Historią i Kulturą Żydów z południowej Wielkopolski. Jest też mural na ścianie budynku obok dawnej bożnicy. To wiersz napisany w językach polskim i hebrajskim. To przypomina nam niejednorodny, zróżnicowany Ostrów, w którym mieszkali obok siebie, pracowali razem, uczyli się, chodzili tymi samymi ulicami, spotykali się i tworzyli, wprawdzie różnorodne na różnych prawach i zasadach, jedno miasto, przedstawiciele kilku narodowości.